Panie ministrze, jeszcze parę słów tutaj dla kopalni Sośnica, dla naszego fanpage'u. Chciałem się spytać, 8 lat temu chcieli nas zamknąć. Chciałem się spytać, jak pan minister odbiera teraz to nasze fedrowanie?
No, odbieram z wielkim zadowoleniem, dlatego że, jakby to powiedzieć, wyszło na nasze. Wyszło i na wasze, i na moje. Bo wtedy państwa żeście mnie przekonywali. Nie będę tego ukrywał, że były rozmowy właśnie ze stroną społeczną i nawet żeśmy zawarli pewien kontrakt. Ja prosiłem, żebyście mi pomogli, by tutaj dotrzeć do pracowników, żeby odbudować morale, żeby uwierzyli, że możemy tę kopalnię uratować, bo przecież ona była przeznaczona do likwidacji. Ja obiecałem ze swojej strony, że pojadę do Brukseli i będę prezentował stanowisko takie, że kopalnia zaczyna poprawiać wyniki. I muszę powiedzieć, że i państwo, i ja żeśmy się ze swoich ról wywiązali, bo państwo się dotrzymali słowa i muszę przyznać, że z każdym miesiącem rzeczywiście morale, jeśli chodzi o kopalnię Sośnica, rosły, inwestycje były realizowane. No i tak jak żeśmy zakładali, pokazaliśmy w komisji na koniec roku, że Sośnica ma wynik dodatni. A więc to, że ja w połowie roku na rozmowach z panem dyrektorem Sewkowiczem powiedziałem mu, że no wie pan, zgodnie z rozporządzeniem, jeśli kopalnia ma wyniki dodatnie, no to nie powinniśmy ją likwidować, a ta kopalnia zaczyna mieć wyniki dodatnie. On się zdziwił i monitorował, to tak wam już dzisiaj powiem od kuchni, monitorowany byliśmy co miesiąc. I muszę powiedzieć, że to, iż wyście się wywiązali, ja ze swojego zadania, bo ja miałem co mu przekazywać, że faktycznie inwestycje idą, że dyrekcja poprawiła morale, że wyście tutaj się też zmobilizowali jako pracownicy, no to na koniec żeśmy mieli wynik dodatni i nie było powodów już wtedy, żebyśmy tą kopalnię musieli likwidować. Ono zresztą było już, bo wiadomo, październik, listopad, bo ja dostałem słowo od pana dyrektora Sewkowicza w komisji, że no jak jest tak, jak pan mówi, no to ta kopalnia nie będzie zlikwidowana, nie?
To tak musi być. Dlatego pytanie...
Ale miałem, bo to dzisiaj można już o tej kuchni powiedzieć, miałem ale warunek jeden, że nie mogę o tym mówić, że do końca roku nie można przesądzać, musi być ostatnie sprawozdanie przedłożone z końcem roku. No, państwo żeście wiedzieli, że coraz lepsza jest sytuacja kopalni Sośnica, no i też wiadomo, no Barbórka też to taki czas był, kiedy jak był wysiłek, jest efekt, no to wszyscy oczekiwali tego dobrej informacji. No gdzieś tam dawałem informację przez jakby kuluarowo, że jest dobrze i w styczniu zostało ogłoszone, czyli ja też dotrzymałem tego słowa, które dałem panu dyrektorowi Sewkowiczowi, ale muszę też powiedzieć, że Po ostatnim sprawozdaniu, kiedy było tak, jak żeśmy mówili, no to nie wiem, jakie były miny, ale decyzja została podtrzymana tą, którą myśmy wynegocjowali w czerwcu.
Sośnica w tej chwili się stara o partię N. Czy pan minister jest w stanie nam pomóc znowuż? <laughs>
Myślę, że trzeba zainspirować nowego wiceministra i nie, że teraz się chcę wyręczać, ale myślę, że jeśli padły deklaracje dotyczące, że jest w rządzie i w ministerstwie te poczucie, że trzeba jednak zainwestować i dlatego pewne okoliczności, jak chociażby dzisiejsze spotkanie z metanem, one utrudniają. No bo to jest kwestia wydrenowania pewnych środków, czy ewentualnie spowodowania, że inwestycje stają bezsensowne, tak? Bo w momencie, kiedy my zainwestujemy, a za 3 lata nie będziemy mogli tego dyskontować, no to umówmy się, że nie będzie na to zgody. Stąd tak ważna jest ta dyskusja o metanie i tak ważne jest zabieganie, żeby to rozporządzenie nie weszło w życie. Natomiast ja myślę, że tam, gdzie są realne możliwości i potencjał, a w Sośnicy, zresztą wy o tym dobrze wiecie, jest, to myślę, że trzeba o tym rozmawiać i myślę, że trzeba zainspirować, bo po to też pan wiceminister Wesoły jest powołany, żeby tymi obszarami tu na miejscu, jako człowiek tej ziemi, jako człowiek stąd umiał pewne rzeczy przenieść bardziej wiarygodnie i z argumentami, żeby zapadały stosowne decyzje.
Także dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.